Czasem wystarczy jedno kółko, oprócz tego siodełko i trochę uporu. Jazda na monocyklach staje się coraz bardziej popularna na Opolszczyźnie. Dziś w Żywocicach fani tego sportu spotkali się na pierwszym wojewódzkim zjeździe. Na razie dwie miejscowości mają sekcję monocyklistów, ale wygląda na to, że będzie ich więcej.
To łatwo jest, tylko trzeba się mocno odbić i zejść powoli.
Kiedy już się opanuje te podstawy, na monocyklu można wyczyniać cuda, nawet tańczyć. Tu w Żywocicach zapalonych monocyklistów jest już 30. Założyli sekcję sportową i trenują niemal codziennie.
To jest inna odmiana takiego sportu, no i na tym idzie fajnie sobie pojeździć.
Dlatego próbują wciągnąć do zabawy innych.
No i do przodu. Prosta sprawa.
Choć dla początkujących jazda na monocyklu wcale taka prosta nie jest, ale ci, którzy ćwiczą już od roku, przekonują, że każdy może spróbować.
Nauczyć się nie jest zbyt trudno, wystarczy trochę uporu, trochę zawzięcia się i można się nauczyć.
Składa się w ogóle z koła tutaj, to są widełki i po prostu siedzenie tylko.
Jeszcze odrobina odwagi, dobra równowaga i można szaleć. Popisy młodzieży wzbudziły aplauz publiczności.
Paliwo drożeje, wszystko drożeje, więc przechodzimy na jedno kółko.
Podziwiam tych młodych ludzi za to, że mają tyle w sobie pasji, spotykają się ze sobą, wspólnie trenują. Myślę, że to ćwiczy nie tylko ciało, ale też i ducha.
Sekcja monocyklistów w Żywocicach jest drugą taką na Opolszczyźnie.
Widziałem w Chrzelicach, że tam jeżdżą na monocyklach. Pożyczyłem jeden taki monocykl, nauczyłem się jeździć. Jeździłem tutaj po wiosce, no i zainteresowałem tych młodych ludzi. Tak przychodzili po jednym, po dwóch, zaczęli się uczyć.
Każdy, kto widział, chciał spróbować, pojeździł, spodobało się, no i sobie każdy kupował.
Pionierzy, czyli grupa monocyklistów z Chrzelic, odwiedzają młodszych i razem ćwiczą.
O to właśnie chodziło, żeby po tych kilkudziesięciu latach tego samotnego pionierowania tym systemem monocyklingu w Polsce, żeby wreszcie zaczęło się coś dziać, czyli żywocice są przykładem, że można.
Co dwie głowy to nie jedna. Teraz obie sekcje mogą grać mecze i organizować zloty. Takie właśnie plany mają na najbliższe miesiące.
Podajesz.